Dynia czy dąb? Bóg mówi do nas na różne sposoby. Jego słowo jest żywe i skuteczne i nie ma stworzenia, które mogłoby się przed nim ukryć. Musimy być czujni, aby go nie zignorować. Bóg mówi przez różne sytuacje, przez zwierzęta oraz mówi do nas przez innych ludzi. Właśnie w taki sposób przemówił do mnie trzynaście lat temu. Krótko po nawróceniu znalazłam się w małej społeczności, w której jedna z sióstr zadała mi krótkie pytanie i pozostawiła mnie z nim. Zastanów się, czy chcesz być dynią czy dębem. Spacerując ostatnio po lesie, spadł na mnie żołądź. I to właśnie pytanie powróciło. Dynia jest rośliną, która rośnie przy ziemi, daje duży, kolorowy, jednoroczny owoc. Natomiast dąb wydaje mały owoc, jest wielkim, twardym, wieloletnim drzewem. Ale jak usłyszeć Boży głos w dyni lub w żołędziu poprzez dynię lub dąb? No więc można i już tłumaczę. Kiedy podniosłam żołędź, usłyszałam w pierwszym momencie taką myśl. No widzisz, do niczego się nie nadajesz, tylko jako pokarm dla dzików. Zatrzymałam się i powiedziałam, mój ojciec nigdy by tak do mnie nie powiedział. To nie był głos ojca. Moje owce znają mój głos i idą za mną. Przez jednego małego żołędzia Bóg nie tylko przypomniał mi krótką modlitwę, ale dał też na nią odpowiedź. Mój ojciec pokazał mi, że jestem dla niego ważna, że nie jestem przypadkiem, że z małych żołędzi rosną wielkie, silne dęby. Nasz ojciec do nas mówi, zatrzymaj się i posłuchaj.